No to jest e, protest przeciwko e, zapisom warunków umowy z Mercosur. Po prostu tak samo jak Zielony Ład był szkodliwy, jest szkodliwy, tak samo ta umowa jest dla nas rolników bardzo szkodliwa. Jest szkodliwa dla sektora rolno-spożywczego w Polsce, w całej Unii Europejskiej, a przede wszystkim jest bardzo szkodliwa e, dla zdrowia naszych rodaków i e, wszystkich Europejczyków. Paradoksalnie ktoś by powiedział, że on woli kupić tanią żywność z Mercosuru niż droższą tutaj z naszego rynku. Ale prawda jest taka, że te ceny, które są w tej chwili w Polsce, one są wymuszone obwarowaniami, jakie musimy spełniać, wysokimi kosztami produkcji, cen nawozów, paliwa i przede wszystkim koszty zatrudnienia, czy, czy, czy nasze koszty. To, co spływa z Mercosuru, to niestety nie spełnia norm europejskich pod względem jakości produkcji, pod względem przestrzegania tych wymogów, jakie my musimy spełniać, czyli stosowania środków chemicznych, stosowania antybiotyków, ro, uprawy roślin G M O. To wszystko zaburza rytm funkcjonowania rolnictwa europejskiego, a przede wszystkim naszego. W Polsce mamy zakaz upraw roślin genetycznie modyfikowanych, które są odporne zdrowotnie, obniżają w ten sposób koszty, a niestety my nie możemy i zresztą nie chcemy, bo dbamy, dbaliśmy, dbamy i chcemy dbać o własne zdrowie, o zdrowie naszych rodaków, dlatego te zapisy, które są, są nie do przyjęcia. Tutaj nie ma żadnych klauzul ochronnych, bo my nie chcemy być finansowymi beneficjentami tej chorej polityki. My chcemy uczciwie pracować, chcemy zarabiać, chcemy, by ta opłacalność produkcji gwarantowała nam bezpieczny byt ekonomiczny i e, gwarancję utrzymania naszych rodzin, a przede wszystkim zabezpieczenia żywności dla naszych rodaków, bo pandemia pokazała, czym jest zerwanie łańcucha dostaw w każdym zakresie, nie tylko żywności, ale również leków. A teraz proszę sobie wyobrazić, co będzie, jeśli sztucznie zostaną wywołane takie sytuacje, okoliczności, jak przyczyniła się do tego pandemia. No niestety Atlantyk to nie jest jezioro, nie da się przepłynąć w ciągu dwudziestu czterech godzin, jeśli zabraknie nam żywności. Doświadczyli tego Brytyjczycy w czasie drugiej wojny światowej. I nie chcemy tego, żeby nasz naród, Polska, ale też Europejczycy doświadczali tego, co historia już zapisała. Chcemy apelować do mieszkańców, do społeczeństwa, że tak jak protestowaliśmy przeciwko Zielonemu Ładowi, który dotykał nie tylko rolników, bo dotyka na dzień dzisiejszy każdego konsumenta, każdego mieszkańca, każdego właściciela domku, czy to jednorodzinnego, czy nawet w blokowisku mieszkania.
Tak samo teraz chcemy apelować, żeby ze zrozumieniem podeszli, że my walczymy nie o swoje interesy. Owszem, nasz byt ekonomiczny jest bardzo ważny dla nas, ale stan zdrowia naszego społeczeństwa jest dla nas najważniejszy, bo również będziemy poddani tej psychozie oddziaływania różnych schorzeń, a wiemy, jak to wygląda już na zachodzie Europy, jak to wygląda przede wszystkim tam w krajach Ameryki Łacińskiej, czy, czyli Ameryce Południowej. Jak trzeba będzie, będziemy niestety zmuszeni również, jeśli będzie taka decyzja w terenie, e, blokować, czy to urzędy miejskie, e, wojewódzkie, czy lokalne i e, stołeczne instytucje e, Unii Europejskiej. Mamy we Wrocławiu taką siedzibę, więc myślę, że to są miejsca, które w przyszłości będą adekwatne do tego, żeby tamte protesty przeprowadzać, nie?
Dziecko ośmioletnie, mój syn, widzi ten problem, widzi, co się dzieje w telewizji, widzi, o czym rozmawiamy w domu i on się pyta mnie: tata, a co będzie z naszym gospodarstwem? I to jest takie y, trochę y, przykre, bo tak naprawdę nasi rodzice y, walczyli o te gospodarstwa za, o naszą przyszłość. Dzisiaj my walczymy o przyszłość naszych dzieci. I teraz jeśli e, gospodarstwa e, takie jak nasze zostaną zalane e, żywnością nie wiadomo pochodzenia, tam nie ma nawet stad zarejestrowanych, jeśli chodzi o zwierzęta, nie ma żadnych baz danych, jeśli chodzi o, o, o to, czym są żywione, skąd one pochodzą, jaki wiek w ogóle mają, więc to jest naprawdę przykre, to co tak naprawdę zgotowała nam Unia Europejska w sensie takim, że zrobiła nas ekologami, a dzisiaj zasypują, czy próbują nas zasypać żywnością, które tak naprawdę jest e, e, pryskane, hodowane czymś, co jest w ogóle kompletnie u nas w Unii Europejskiej zakazane, więc ja nie wiem, w którym kierunku idzie ta droga. Tak jak Ignacy właśnie mówi, Ignacy, dzisiaj po co jesteśmy tutaj, o co walczymy?
Żeby walczyć o nasze gospodarstwo.
No i właśnie, to, to, jest, to jest coś takiego, co e, no musimy zrobić, musimy doprowadzić to do końca i nie damy się, do ostatniej kropli krwi będziemy walczyć, żeby utrzymać nasze gospodarstwa i o przyszłość naszych dzieci. Dzisiaj tu, gdzie jesteśmy, mamy te ciągniki za te kredyty i to wszystko to ładnie wygląda, ale to jest tylko i wyłącznie spowodowane tym, żebyśmy po prostu próbowali te gospodarstwa prowadzić sami, żeby te maszyny były wydajne, bo mało jest dzisiaj ekonomii w rolnictwie, więc nie stać nas na pracowników, nie stać nas na jakieś super ekstra, nie wiem, w, w ekstra, super ekstra wolny czas i w ogóle musimy po prostu ciężko pracować, żeby utrzymać to, co mamy i nie każdy to widzi, nie każdy.